Witam na kanale Poddasze i Szpachlowanie. Dzisiaj tutaj pokażę Wam, jak przygotowuję sobie otwory okienne, czyli zarzucam do pełna te frezy, czy jak tam się nazywa, i uchwyty montażowe pustaków. Tak to chyba się fachowo nazywa. Jak widać, jest rynna, jest i dach. Niestety, jak już mogliście zauważyć w poście, cały materiał praktycznie z dachu przepadł. Nie wiem, czy mam coś z matowania i z membrany. Muszę sprawdzić na dysku, ale chyba wszystko było na karcie. Znalazłem jakiegoś magika, zobaczymy. Będę miał chwilę, podeślę mu to. Może uda się odzyskać. Prawdopodobnie jakiś przypadkowy format, bo karta działa, po prostu jest pusta. Całkowicie. Także dach jest, na głowę nie leci. Jeden kłopot z głowy. Teraz już można na spokojnie tutaj sobie działać. Jakby ciśnienie zeszło. Także teraz w wolnych chwilach mogę sobie przyjeżdżać. Już mnie tutaj nic nie goni. No i wracając do tych otworów, wypełniam to specjalną masą kompozytową. Jest taka specjalna mieszanka właśnie do takich rzeczy. Tutaj mam urobione w kastrze. Tak to, taka konsystencja, żeby się lepiej nakładało właśnie w kastrze kanciatej, a nie okrągłej, żadne wiaderka. O wiele lepiej się pracuje. I teraz z czego się składa taka masa. Tutaj kolejne okno. Mamy składnik taki podstawowy, bazowy, jest to spoiwo. Potem do tego dodajemy specjalny wypełniacz i w zależności co będziemy uzupełniać, możemy kupić o grubszej frakcji, średniej, jakiejś drobnej. Ja tu mam średnią, bo dziury niewielkie, więc wybrałem frakcję średnią. I do tego jeszcze dochodzi specjalny składnik, który zapobiega występowaniu potem jakichś tutaj pleśni, grzybów i takim różnym rzeczom. Taki dodatek można by go pominąć, no ale ja dodałem, żeby mi tutaj nic nie pleśniało przy tym oknie. Zawsze to jest miejsce bardziej narażone na wilgoć jakąś. Także biorę się za, za następne, wrzucę kamerę na głowę i coś tam pokażę.
Producenta tej masy może na razie nie będę zdradzał. Jest to nieistotne. Ważne, że masa specjalna właśnie takich rzeczy stworzona. Aha, no i przed aplikacją został użyty specjalistyczny grunt. Też może producenta pominę, jakąś tam nazwę. O oznaczeniu takim branżowym H dwa O. Także może, możecie sobie poszukać, co to jest. Pewnie Wam coś tam wyskoczy. Masę bardzo ładnie się nakłada. A dzięki właśnie temu średniemu wypełniaczowi nie będzie efektu, że będzie tutaj powstawał skurcz. Wcześniej to zacząłem jakimś betonem, miałem resztkę. Tu jest, jak widać, nie wiem, czy będziecie to widzieć, większa dziura, jak były pustaki klejone. Jakbyście to zaciągnęli klejem właśnie takim do pustaków albo siatki, to po prostu wszystko pęka, jest za grubo. Dlatego należy użyć specjalnej masy kompozytowej, dobrać w odpowiedni sposób wypełniacz, jego frakcję i wtedy nie będzie nam pękać to. Pewnie jak się domyślacie, skoro są przygotowywane otwory, to i wjadą zaraz okna i będzie stan surowy zamknięty chyba, tak? W tym momencie chyba już będzie, skoro jest dach, będą okna, to chyba będzie surowy zamknięty. Drzwi mam, na razie nie będą docelowe, mam jakieś tam takie z demontażu, a docelowe będą później. Jeszcze zbyt dużo tutaj prac różnych, aby je wstawiać i niszczyć. Obrobię sobie to później.
Jestem ciekaw, jak tam teraz kosztują okna. O ile podrożały. Jak ktoś kupował ostatnio jakieś okna, mówię tu o standardowych, bez żadnych tam udziwnień typu suwanki, H S-y, P S K i tego tam wynalazki. Zwykłe, standardowe okna. Jak to teraz wygląda? Bo ja okna kupiłem, jeśli nie wiecie, już rok temu. I czekały sobie w sklepie u sprzedawcy od zeszłego roku. I całe szczęście, bo potem było jeszcze, nie dość, że kupiłem już po iluś tam podwyżkach, no to po drodze było kolejnych pięćdziesiąt podwyżek. A to szyby, a to plastiki, a to coś podrożało. Jestem ciekaw, ile te okna by kosztowały obecnie. Może nawet wyślę takie zapytanie orientacyjne do sprzedawców o tą konfigurację, którą mam. Jak to obecnie wygląda. Dobra, i okno gotowe. Jak gdzieś jakieś większe dziury, od razu rzucę. Pustaki pięknie pomazane, będę miał czas. Wszystkie spoiny będą wyfugowane tak jak tutaj. Tak, żeby mieć potem szczelnie, żeby nic mi nie przypadkiem nie dmuchało. Tutaj będą na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć płyty, więc chcę, żeby za płytami było szczelnie. Te wszystkie okna, nie wiem, myślałem, że to zejdzie dłużej, a tu myślę, że maksymalnie godzinka i uzupełnione. Jak teraz miałbym wycinać cały dzień, to ja dziękuję za takie dziwne atrakcje. Jeszcze masa od-, odpadu z tego.
A tak, trochę specjalnej masy. Tak około, nie wiem, z dwadzieścia litrów może tego było. Wszystkie okna zarzucę i będzie spokój. Tutaj moje ciepłe nadproża. Muszę jeszcze to dopianować przed montażem. Myślę, że to było dobre rozwiązanie, żeby tego nie zalewać. Tutaj nam będzie przemarzać, to będzie ciepłe. Bo ten styropian i piana oraz to, że są odseparowane, nie pozwoli, aby w tym miejscu nadmiernie nam uciekało ciepło z domu. A jeszcze odnośnie, albo to może przy okazji dachu, jak nie odzyskam, to dokręcę po prostu później odnośnie jak tu został wykonany okap, bo membrana tutaj nie jest wywinięta do rynny. Możecie wejść na kanał Patryk Skydive, czy jakoś tak. Jeden z ostatnich jego filmów, przestał nagrywać, pokazał właśnie, dlaczego lepiej membrany nie wywijać do rynny. Także polecam obejrzeć, jeśli ma ktoś parę działających szarych komórek, to to dobrze przemyśleć, to co on tam pokaże. Jego też tam w komentarzach niby dość cisnęli, że robi źle, bo nie poszedł za modą, nie zrobił tak jak wszyscy, jak to modnie ktoś tam pokazuje.
Zrobił nie tyle co po swojemu, tylko po prostu zrobił to w inny sposób. Tylko po prostu niemodny w świecie tych YouTube'owych celebrytów, którzy wszyscy jeden od drugiego papuguje, jeden do jeden rozwiązania. Nieważne czy dobre, czy niedobre. Ktoś tam coś pokazał, powiedział, że tak musi być i tak wszyscy papugują, małpują to i nawet sami nic nie pomyślą. Czy właśnie wycinanie okien, to wszystko takie małpowanie bez sensu. Co to za różnica, czy tu jest co do milimetra, czy mam ząbek milimetr. Jak przychodzi półtora centymetra piany, czy tam dwa, ja mam zostawiony chyba na dwa, także potem ewentualnie weszła mi spokojnie płyta za okno, czy tam jakieś taśmy rozprężne, które też są jakiejś grubości centymetr czy dwa. To tylko wygląda ładnie, gdzieś żeby pokazać na filmie, że jak to pięknie zrobione, a wartości dodanej nie ma żadnej. I tak to później najczęściej, jak będzie szczelny montaż, zaciągają wszystko klejem, więc tutaj też mogę zaciągnąć klejem i finalnie będzie wyglądać tak samo. A potem przyjdzie tynk, tam przyjdzie styropian i tyle to widzieli. Tak samo murowanie na szary klej. Co to przeszkadza, że jest pomazana ściana? Przecież nikt tego tak nie zostawi. Chyba że ktoś zalakieruje surową ścianę. Ale takich rozwiązań nie widziałem jeszcze. Także takie moje przemyślenia co do budowy. Otwór ma być, zaraz wam tutaj pokażę. Z linii, ja mam taką łatę.
No, powiedzmy, że kartka wejdzie i w pionie, i tyle, i nic więcej. Ważne, że miał odpowiedni wymiar. Tu było bardzo ważne, że miał wymiar, bo te okna były kupione rok temu, a ja muruję do, murowałem później. Więc kupowałem okno, jak jeszcze nie miałem nawet chyba fundamenty miałem chyba zrobione, wymurowane i nic więcej. Już kupowałem okna. A jak ktoś muruje przed kupnem, przyjeżdżają fachowcy, mierzą, dostosowują wymiar i tyle. Dobra, postawię coś tu jeszcze na statywie i tyle będzie z tej pracy.
A jeszcze jak jesteśmy przy oknach, to jak macie takie otwory, gdzie będzie, nie wiem, okno tarasowe, H S T czy drzwi, no to nawet taki amator jak Grzesiek, sam buduje dom bez kredytu chyba, tak? Dobrze chyba mówię, Grzesiek. Nawet on wie, że tej pierwszej warstwy się tam nie muruje, bo tam ma przyjść materiał ciepły. A jak nie przyjdzie materiał ciepły, to na końcu budowy murujecie, wypełniacie to i po temacie. A teraz można wjechać taczką bez problemu. Wody wam naleci, wypłynie. Także pomyślcie trochę czasem głową, a nie. Także tyle ględzenia. Na razie.